Obejrzenia z nami pojedynku dwóch z grona najsilniejszych reprezentacji świata, regularnie notowanych wysoko w rankingu FIFA.
Kiedy oni grają ze sobą, zawsze iskrzy. Miejmy więc nadzieję, że i dziś zobaczymy fantastyczny mecz.
Gospodarze zagrają dzisiaj w takim oto ustawieniu. Zagrają w ustawieniu 4-4-2 z pomocnikami ustawionymi w romb, odpowiedzialnymi za utrzymywanie się przy piłce i jej szybki odbiór. Ustawienie drużyny przyjezdnych na Państwa ekranach. Trener zdecydował się zagęścić środek pola, stawiając na wariant 4-5-1 z dwoma pomocnikami bliżej środkowego napastnika. Są piłkarze, którzy mają umiejętności odmiany każdego spotkania. Lewandowski jest jednym z nich, sam chyba przyznasz.
Zgoda, ten zawodnik to prawdziwy czarodziej środka pola. Nikt tak jak on nie potrafi zamienić sytuacji defensywnej w ofensywną.
Lewandowski! Piękne uderzenie Roberta Lewandowskiego.
No, pokazał nam teraz, co potrafi.
Pierwszy gol w trzeciej minucie. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę.
Bartosz Kapustka! Pięknie, pięknie, pięknie gol dla Polski! No jestem wzruszony! Ależ pięknie, poszli za ciosem. Spójrzmy.
A ekspresowo strzelili te dwa gole.
Spójrzmy na to z innego kąta. Wynik 2-0, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. Strata w środkowej strefie boiska. Zespół traci piłkę. Lichtsteiner. Udane podanie. No strzela! Szaka! Bartosz Kapustka. Ależ znakomicie. Znalazł się na czystej pozycji. Bartosz Kapustka! No niesamowite! Piłka odbita od bramkarza wpada do siatki. No najwyraźniej to jest dzisiaj jego dzień. Drugi gol w tym spotkaniu. Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili. Mehmedi. Oddaje strzał. Bramka nie, słupek! Piłka wyszła na aut. Rozpoczną Polacy. Uderzenie w stronę bramki. Zapewne będą dośrodkowywali z rzutu rożnego. Brawo, skuteczna interwencja bramkarza. Szansa! Jak można było jednocześnie tak dobrze rozegrać akcję z rzutu rożnego i tak fatalnie przestrzelić?
Cała para poszła w gwizdek, jak to się mówi.
Tomasz Jodłowiec. Interesująco. Jest okazja. Świetnie interweniuje. Gol! Brawo, Polacy!
No, wygląda na to, że dzięki pierwszej bramce zyskał pewność siebie, co pozwoliło mu strzelić kolejną.
Po interwencji przy pierwszym strzale piłka wróciła do gry i przy dobitce bramkarz był już bezradny.
Lichtsteiner. Szaka. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. I piłka w rękach bramkarza. Milik. Grosicki. Jest szansa na groźną akcję. No, trudno jednoznacznie ocenić, czy był spalony, czy nie. Na pewno ta decyzja pozbawiła ich bramki. I piłka w rękach bramkarza. Bartosz Kapustka. Będzie strzelał? Obronił, nie złapał, piłka w grze. Zaraz będą dośrodkowywali z rzutu rożnego. Wybijają teraz do przodu. Wznowienie gry, po raz kolejny z rzutu rożnego. Łukasz Piszczek. Piękna interwencja. I będziemy mieli kolejny rzut rożny. Lichtsteiner. Rodriguez. No niby mecz towarzyski, a oni litości dla rywali nie mają zupełnie. Marny występ tego zawodnika, nie błysnął dzisiaj.
Wydaje się, że miał wyjątkowo zły dzień. Miejmy nadzieję, że do kolejnego spotkania zdąży się otrząsnąć.
Rozpoczęła się druga połowa, wynik jest bardzo jednostronny. Szaka. Dograł w pole karne. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. Tomasz Jodłowiec. Milik. Czy utrzyma się przy piłce?
Ładnie rozwija się. No, będzie gol! Aj, jaka bramka! Mamy powtórkę kolejnej bramki. Jednostronne to spotkanie.
Rywale nie potrafią dotrzymać im kroku, ale już w tej chwili zaczyna się pogrom.
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska. Kamil Grosicki. No, trener uznał, że pora dać szansę innym.
Z ławki rezerwowych już poderwali się zawodnicy.
Strzela! A i niewiele brakowało, by po raz trzeci pokonał bramkarza.
Miał rzeczywiście szansę na trzeciego gola w meczu.
Nic nie zapowiadało takiego przebiegu tego spotkania.
Owszem, ale w meczu chodzi o to, żeby chwytać nadarzające się okazje i oni to zrobili.
Zdecydował się na strzał. I to jest, proszę Państwa, hat-trick. Niesamowita skuteczność w dzisiejszym meczu. Myślę, że on chyba dzisiaj będzie się śnił bramkarzowi rywali. Hat-trick!
I to chyba nie koniec jego bramek w tym meczu.
No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala. Ma do kogo zagrać. No brawo, świetne wyjście z wodem. Dobra okazja. Nie ma gola. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Strzela! Ależ piękna ucieczka, zrobił to fenomenalnie.
Szkoda, że wykończenie pozostawia tak wiele do życzenia.
Zespół traci piłkę. Tomasz Jodłowiec. Lewandowski. Milik. Robert Lewandowski. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. Rodriguez. Bartosz Salamon. Bartosz Kapustka. Ależ nieludzko jest zmęczony. Powinien go zmienić trener. No, błąd, strata.
Piszczek. Lichtsteiner. No, grać będą teraz w innym składzie. Szykują się zmiany.
Rezerwowy przygotowuje się przy linii bocznej.
Rodriguez. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony. Mija właśnie 85. minuta meczu i 5 do końca. Wawrzyniak. Bartosz Kapustka. Uderza! Gol! Pokonał bramkarza! No to pozamiatane, nie ma litości, nie ma zmiłuj. Po trupach do zwycięstwa.
Tak, to było dość jednostronne widowisko. Zwycięzcy ani na chwilę nie odpuścili swoim rywalom. Teraz stawiają kropkę nad i. Widać wyraźnie różnicę klas w tym meczu. Doliczony czas gry, a oni ponownie umieszczają.
Dzisiejszy mecz, choć był tylko meczem towarzyskim, naprawdę porywał. Miejscami...